Cześć, witam Was w nowej Panikarze. Zastanawiałam się w ogóle, czy nagrywać ten filmik, ale stwierdziłam, że może to po prostu komuś pomoże. I mam do Was tutaj bardzo ważne pytanie. Ja na nie zaraz odpowiem i zobaczycie moją odpowiedź pewnie w kolejnej Panikarze. Także pokażę Wam, która jest godzina. Ojej. Pokazuję Wam to po to, żebyście wiedzieli, że się nie sugerowałam Waszymi odpowiedziami, że odpowiedziałam sama, ale jestem bardzo, bardzo ciekawa. I to jest pytanie i do panów, i do pań. Żebyście mi odpowiedzieli, czym dla Was jest kobiecość. I tu chodzi mi o to, jak ta dana osoba na przykład się zachowuje, jak wygląda, czy po prostu kobieta jest kobieca, bo, bo jest kobietą. Jakie Wy macie na ten temat zdanie? Dziewczyny, czy Wy się czujecie zawsze kobieco? Czy robicie sobie jakieś rytuały, żeby się właśnie tak poczuć? Jak to wszystko u Was działa? Bo jest to dla mnie bardzo ważne pytanie, ponieważ ja gdzieś przez ostatnie lata, będąc w tej właśnie mocnym, intensywnym stanie lękowym, po prostu straciłam tą swoją kobiecość. Nie czułam się kobieca. Czy się teraz czuję? Pracuję nad tym, ale jestem naprawdę ciekawa, jak wy na ten temat odpowiecie. Ja tu robię małą pauzę, nagram wam moją odpowiedź i przechodzę do dalszej części tematu. I przechodząc płynnie do tematu, to co było dla mnie naprawdę przełomowe na terapii, to właśnie usłyszenie tego, że jestem w roli męskiej, w roli mojego taty, w roli ojca swoich dzieci, taty swoich dzieci, w roli męża swojej żony. I skąd to się w ogóle wzięło? Zatraciłam dość mocno tutaj siebie. Z dużej aktywności fizycznej, którą robiłam, spadłam totalnie do jakiegoś minimum typu spacerów i to też było bardziej na siłę, przynajmniej na początku, bo po prostu się bałam wychodzić, tak? No to jest logiczne. Ale dochodziły tutaj też takie zadania, które jakby spoczywały na barkach mojej mamy, a wcześniej które należały do mojego taty. Więc ja się gdzieś z automatu poczuwałam, że mieszkając tutaj to nie jest tylko zadbanie o to, żeby mieć co zjeść, posprzątać i, i jakoś tam żyć, tylko dochodzą różnego typu rzeczy, które są związane z mieszkaniem w domu. A mieszkanie w domu nie jest też taką prostą sprawą, jakby się komuś wydawało, bo wszystko spoczywa na waszych barkach i czy wy to załatwicie sami, czy będziecie mieli od tego jakąś ekipę, to już zależy od was. Ale chodzi mi o różnego typu naprawy, decyzje chociażby remontowe, gdzie nie znam się na tym. Działania w ogrodzie, na których też się nie znam, bo lata mieszkałam sama w bloku, więc pamiętam tylko dzieciństwo w ogrodzie, które głównie łączyło się z zabawą, niekoniecznie z pracami ogrodowymi. I nagle to wszystko zaczyna was przytłaczać. Plus przytłacza was żałoba, przytłaczają was lęki, macie ataki paniki i tego wszystkiego robi się po prostu za dużo. I ja tutaj sobie sama narzuciłam i tak jestem tego teraz świadoma, że to jest tylko i wyłącznie moje świadome narzucenie sobie takiej odpowiedzialności, takiej roli, że jeżeli ja nie pomogę, nie zrobię czegoś w tym domu, nie zrobię tych cięższych zakupów, a nie mam samochodu i wszystko musiałam przytargać. Jak ja, nie wiem, nie przytnę tych bukszpanów czy czegokolwiek, czy nie wykopiemy tego drzewa razem z mamą, to ona będzie musiała to zrobić sama, więc w automacie miałam takie poczucie, że ja muszę to zrobić, bo nie chcę, żeby ona robiła to sama. A często jest tak, że te przycinanie bukszpanów, to już się przyczepię do tego, ale jest po prostu dla mojej mamy taką formą relaksu, gdzie dla mnie to jest bardziej takiego, wychodziło przynajmniej wtedy z poczucia takiego obowiązku. Miałam też oczywiście z tego satysfakcję pewną, ale na pewno nie taką, jak ma moja mama. Tym chciałam się z wami podzielić, że to był właśnie przełom, gdzie usłyszałam te słowa od mojej pani psycholog, że ja muszę porzucić tę rolę. I tak samo później przyszła do mnie taka refleksja, że przez długie lata ja też byłam psychologiem, psychoterapeutą dla różnych osób, bo czasami było tak, że te osoby wylewały na mnie swoje różne żale, które miały w o swoim otoczeniu, a nie do końca słuchały mnie. Więc to nie było takie, wiecie, fifty fifty, tylko jednostronne. Że byłam też noclegiem dla niektórych osób. Jak mieszkałam nad morzem, to fajnie było przyjechać, pogadać, ale żeby ten kontakt był później, to już tak średnio. I po prostu pozbywam się tych wszystkich ról, które nie są moje, których ja nie chcę być i wracam do tej siebie, a trochę też stwarzam siebie na nowo, bo niektóre zachowania, które miałam, typu przychodzenie do pracy na wszystkie możliwe zmiany, no bo przecież jak ja nie przyjdę, to nikt nie przyjdzie, albo niestawianie swoich granic i bycie totalnie nieasertywną osobą, doprowadziło mnie do, do tych ataków paniki, do tych stanów lękowych, więc nie chcę tej siebie, takiej roli znowu, tylko chcę tutaj stworzyć siebie na nowo, więc dlatego nad tym mocno pracowałam na terapii i właśnie ten przełom, usłyszenie, że ja nie muszę być w roli takiej, a nie innej, że ja mogę wrócić do siebie, bo nikt ode mnie tego nie wymaga, nie oczekuje, to było naprawdę takie wow. To jest niby banał, tak? Bo ja wiedziałam, że jestem w tej męskiej roli, że ja już mam dosyć, bo nieraz też jeszcze właśnie, to wam powiem, ciało wam mówi i słuchajcie tego ciała. Mnie tysiąc pięćset razy bolał kręgosłup, bolały mnie zatoki przy każdym schyleniu. Dużo chorowałam na początku tej mojej diagnozy, tych ataków paniki, więc ciało wam daje sygnał, że hello, ja już nie wytrzymuję, ja muszę odpocząć, albo nie chcę być w tej roli, albo to nie jest dla mnie, tylko wystarczy to dostrzec. A ja rozumiem, jeżeli macie milion rzeczy na głowie, milion lęków, to ciężko dostrzec takie rzeczy. Dlatego ważna jest praca nad sobą i ja to będę podkreślać cały czas i ja jestem ogromnie wdzięczna, że mogę to robić naprawdę na Fundusz Zdrowia. I gdy usłyszałam te słowa, To była dla mnie taka ulga, takie, nie wiem, zrzucenie kamienia z serca, że rzeczywiście ja nie muszę być w tej roli mojego taty, męża, mojej mamy. Ja nie muszę tutaj znać się na wszystkim, być złotą rączką, bo ja jestem kobietą i mam prawo do tego, aby nie znać się na rzeczach remontowych, aby nie umieć zmienić kolanka pod zlewem, aby cokolwiek innego nie umieć robić. Niektóre rzeczy rzeczywiście, te męskie, że tak to powiem, chociaż nie uważam, że nie wiem, stawianie murów czy domów jest męską rzeczą, a kobiecą to tylko malowanie paznokci. Nie chcę tutaj jakby tak stereotypowo w to wchodzić i mam nadzieję, że tego też tak nie odbieracie. Ale chodzi mi o to, że bo ja nie muszę robić tych rzeczy, na które nie mam ochoty, albo się na nich nie znam po prostu, bo mogę je zlecić komuś innemu. Te najcięższe zakupy może mi przywieźć ktoś znajomy, ktoś z rodziny, który ma samochód. Mogę też zamówić dostawę ze sklepu. Jak są jakieś drobne naprawy, ja mogę to też zlecić innym osobom, które się po prostu na tym znają. I ja nie muszę kombinować nad tym, oglądać filmiki na YouTubie, jak to się robi i tak dalej. <laughs> Wiadomo, satysfakcja też przychodzi z tego, że coś zrobimy samemu, ale czasami trzeba odpuścić i przekazać to komuś dalej, delegować te zadania, bo się zajedziemy, a nie o to tutaj chodzi. I we mnie wtedy coś naprawdę kliknęło, ja się coraz bardziej lepiej czuję w swoim ciele. I jeżeli chodzi o moją osobę, niekoniecznie jeżeli chodzi o zbędne kilogramy, ale to jest do wypracowania i nad tym też się teraz skupiam, aby nad tym pracować, ale chodzi mi o to, że naprawdę ktoś mi w końcu powiedział to wprost, że ja nie muszę być w tej danej roli i mogę inaczej działać niż ja miałam presję w tej głowie. I od tamtej pory, wierzcie mi lub nie, ja naprawdę mam zdecydowanie więcej energii, więcej robię tych swoich działań. Styczeń na przykład był dla mnie totalnie książkowy, gdzie właśnie ja kocham czytać książki. A wcześniej trochę to robiłam, trochę nie, na pewno było tego zdecydowanie mniej. I wychodzą takie różne działania, które kiedyś robiłam, sprawiały mi przyjemność. Dlaczego ja ich teraz nie robię? No właśnie, bo ja nie byłam sobą. Wracam do siebie. Mam nadzieję, że dalej mi będziecie towarzyszyć tej mojej drodze, bo tutaj nie chodzi tylko o taką pracę typowo z lękiem, że cały czas ekspozycja na lęki i cały czas coś próbujecie, nie wiem, nie jeździliście autobusami, nagle jeździcie, musicie się zmusić i tak dalej. Czasami też potrzebna jest praca właśnie tym, jak my działamy na co dzień, jakie mamy nawyki, czy trzeba może zmienić pewne rzeczy, począwszy od aktywności fizycznej, diety, spotykania się z pewnymi osobami, czy są dla was wampirem energetycznym, czy właśnie ładują was energią do działania, czy was motywują, wspierają, czy totalnie mówią odpuść sobie. I musicie dużo rzeczy zweryfikować w swoim życiu, a te lękowe rzeczy też zaczną się układać. Ja to wiem na swoim przykładzie, ale mówię, to jest praca. No nie zajęła mi ona tygodnia, nawet kilku miesięcy, tylko jest to już liczone powiedzmy w latach. Na razie to są dwa lata, ale to już są lata. I w końcu coś zaczyna klikać, w końcu łączą się te kropki, w końcu coś widzicie, sami zauważacie, macie więcej refleksji w jakichś tematach, wiecie tak naprawdę, czego chcecie i czego nie powinniście robić, żeby nie wrócić znowu do tych stanów najcięższych w swoim życiu, tych lękowych. Także taką refleksją na dziś chciałam się podzielić. Bardzo liczę na Wasze odpowiedzi, naprawdę. I błagam, napiszcie mi to wszystko w komentarzach ze swojej głowy, z tego jak wy czujecie. Czy to będą stereotypowe rzeczy, czy nie, nieważne. Nikt was tu nie ocenia, mam przynajmniej taką nadzieję, bo chciałabym tu jednak tworzyć taką bezpieczną społeczność, gdzie się nie oceniamy, a wręcz no jednak sobie pomagamy. I nie korzystajcie z jakiejś sztucznej inteligencji, czatów G P T i tego typu rzeczy, bo ja znam teorię, ale jestem ciekawa waszego zdania. I jeszcze wam powiem, że pani psycholog mi powiedziała, bo ogólnie to pytanie zadałam takim swoim bliskim dziewczynom i jak powiedziałam o tym na terapii, to powiedziała, że zadałam cholernie ciężkie pytanie. Także nie ma za co. Daję wam trochę czasu do namysłu. Dziękuję za dziś.